Izabela Janachowska, znana postać w świecie mody ślubnej, nie ogranicza się tylko do eleganckich kreacji dla panien młodych. Jej talent i wyczucie stylu dostrzegła nowa pierwsza dama Marta Nawrocka, której stylizacje zyskują na światowym uznaniu. Ostatnia kreacja, z którą wystąpiła Nawrocka na Zgromadzeniu Ogólnym O N Z, już odbiła się szerokim echem w mediach, docierając do szerokiej publiczności. To Janachowska jest autorką pomysłu, za co zebrała liczne gratulacje. Marta Nawrocka wybrała czarną sukienkę midi z bufkami oraz klasyczne czółenka na obcasie, a ten duet okazał się strzałem w dziesiątkę. Kreacja prezentuje się niezwykle elegancko i jednocześnie ponadczasowo. Zestaw pochodzi z autorskiej kolekcji Izabeli Janachowskiej, która była bardzo podekscytowana współpracą z pierwszą damą. W rozmowie z dziennikarzami Faktu przyznała: to dla mnie ogromny zaszczyt, że pierwsza dama po raz kolejny wybrała stylizację mojego projektu. Każda taka decyzja to ogromne wyróżnienie. Cieszy mnie, że stylizacje pani prezydentowej są tak pozytywnie oceniane przez ekspertów. To pokazuje, że polska moda może z dumą prezentować się na arenie międzynarodowej. Przyjrzyjmy się zatem kosztom, które towarzyszą tej wyjątkowej stylizacji. Suknia Verona wyceniona jest na pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a czółenka René również kosztują tyle samo. To jednak nie koniec, jeśli chodzi o modowe dodatki pierwszej damy. Zestaw uzupełnia torebka marki Chylak, która kosztuje tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt złotych. Niedawno, w połowie września, mówiliśmy o kreacji Nawrockiej, którą założyła podczas wizyty u papieża Leona czternastego. Wówczas Janachowska podzieliła się swoimi wrażeniami na temat ubierania pierwszej damy na istotne wydarzenia. Jestem przeszczęśliwa, że udało mi się ubierać pierwszą damę na tak ważną okazję. To była audiencja u papieża, a nie tylko jedno z wielu wyjść. To niesamowite wydarzenie, które zostało zaprezentowane na arenie międzynarodowej, a dla nas to ogromny sukces i zaszczyt. Cieszę się, że stylizacja została dobrze oceniona przez stylistki i znawczynie mody, więc świętujemy, powiedziała Izabela Janachowska w rozmowie z Jastrząb Post. Ta kolejna współpraca pokazuje, że nie tylko umiemy tworzyć zjawiskowe kreacje, ale także jesteśmy w stanie z dumą przedstawiać nasze talenty na międzynarodowej scenie mody.